Witam, witam moi kochani widzowie. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie milionerów w wersji gacha serii 2019 roku. Wiecie, takie coś ala Niechciane córki, Laboratorium Strachu, Duże dziecko, Dziewczyna w szkole dla chłopaków. Każdy zna tę serię. I tak przepraszam, że filmu nie było 7 dni. Wow, 7 dni, ale dużo. Ale są rzeczy ważne i Genshin. Nie, nie dam wam mojego UID, nie wiem, czy to się tak czyta. I tak obiecałam sobie, że nie będę nagrywać gówno kontentu, tylko będę się wypowiadać na jakieś sprawy większe, albo będę robić topki, ale tak, ten film powstał, bo to było silniejsze ode mnie. Oczywiście tradycyjnie materiał do puszczenia sobie w tle, ponieważ nic się nie dzieje na ekranie, bo lubię taki format. No i w sumie lecimy z pierwszym pytaniem, będzie ich 5. Numer 1. W serii Laboratorium Strachu poprzez jaki sposób ludzie trafiali do nieszczęsnego laboratorium? A. Poprzez rekomendację wygłoszoną w telewizji. B. Przez list. C. Sami się zgłaszali i zostali przyjmowani bez żadnych problemów. Chwila na odpowiedź. I tak, odpowiedź A jest poprawna. Boże, czuję się jak taki jakiś debil, mówiąc do siebie zamknięta w pokoju, mówiąc tak, odpowiedź poprawna, gdzie przedtem sama zadałam pytanie. Zostawcie znicza w komentarzu bądź cokolwiek. Teraz drugie pytanie, ponieważ szum na miniaturce aż promieniuje z wrażenia i cringe'u. W serii Niechciana córka staje się księżniczką, jak najczęściej kończyła siostra i matka głównej bohaterki, której no za dobrze nie życzyły. A. Bohaterka wykazała się wobec nich miłosierdziem, da im drugą szansę i zaprosiła je do zamku na wieczne życie z nimi. B. Obie zginęły. C. Skończyły na ulicy. D. A i C są poprawne, bo były różne wersje i nie da się wybrać jednej. Ponownie chwila na odpowiedź. I tak, jeśli wybraliście D, to to jest poprawna odpowiedź, ponieważ nie da się ustalić jednej słusznej wersji, ponieważ, nie wiem, ja tam widywałam różne zakończenia co do tego. Pytanie trzecie. W serii Od biednej do bogatej, kto głównej bohaterce i matce dawał ogromną sumę pieniędzy i przy okazji nową szansę na życie? A. Burmistrz bądź prezydent. B. Coś o atrybutach wróżki, bynajmniej miała skrzydła. C. Księżniczka. Teraz ponownie chwila na pomyślenie. I odpowiedź B jest moim zdaniem słuszna, ale myślę, że też były inne wersje, chociaż tutaj zrobiłam jak największy research. I no najczęściej się przewija właśnie ta wróżka.
Co oczywiście nie oznacza, że inne odpowiedzi są błędne. Czwarte pytanie. W serii Kolorowe Siostry na czym były bazowane ich kolory oczu, włosu i ubrań? A. Kolorach tęczy. B. Kolorach pór roku, takich charakterystycznych dla pór roku. C. Kolorach ich żywiołu, którym właśnie władały. Chwila na pomyślenie. I tak, odpowiedź A jest poprawna. Boże, czuję się sobą zażenowana. I teraz czas na ostatnie, piąte pytanie, ponieważ moja psychika i mózg więcej tego nie zniosą. Czyli w serii Dziewczyna w szkole dla chłopaków ze swojego haremu kogo najczęściej wybierała jako wybranka pod koniec? Jezus Maria. A. Horny 24/7 bad boya. B. Nieśmiałego chłopaczka. C. Wszystkich, których się da. D. A i C są poprawne. Chwila na pomyślenie. No i tak, odpowiedź A i C są poprawne. Wreszcie koniec tej ballady cringe'u! Wreszcie nie muszę do siebie gadać. Aha, właśnie robię to od 7 miesięcy na YouTubie. Więc tym akcentem cudownym możemy skończyć odcinek. Podziękujcie za moje poświęcenie robienia z siebie debila. No i trzymajcie się.